Hej, witam was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pokemon X D Gale of Darkness. Ostatnio zakończyliśmy grę w Pirate Colosseum, jak zapewne widzieliście przed filmem, zanim się tak naprawdę rozpoczął. Yy, przeszedłem tutaj dwa kolejne wyzwania, właśnie w tym oto miejscu. No i nasze Pokemony, no troszeczkę level upowały. Tak jest, więc teraz troszeczkę zrobimy drobne zmiany w mojej drużynie, tak żeby po prostu w miarę równo wszystkie moje Pokemony się yy, rozwijały, żeby wszystko w miarę równo rosło. Może być i tak. No i zdobyłem również dwa kolejne T M-y. A z tego co pamiętam, to był T M dwanaście, który zawiera ruch Taunt. Taunt jest nowym ruchem, który po prostu, gdy go użyjemy, przeciwnik może używać jedynie ataków, ruchów atakujących. Nie może używać żadnych innych ruchów. Przynajmniej dopóki my nie zmienimy Pokemona. I Torment jest to kolejny też nowy ruch. Ten ruch z kolei sprawia, że przeciwnik nie może używać dwóch takich samych ruchów pod rząd. Za każdym razem musi używać, no, praktycznie innego. Dosyć irytujące ruchy oba typu mrocznego. No dobra. A w dzisiejszym odcinku mamy troszeczkę inne plany niż zwiedzanie Koloseum. W sumie e, przy każdym z następnym wyzwaniu Koloseum Yy, mamy też i inne Pokemony, nie tylko inne nagrody, ale również inne Pokemony mają zawodnicy. Yy, bodajże mamy trzy sety takich trenerów z Pokemonami, ale do końca nie jestem pewien. Może w Pokemon X D jest trochę inaczej, bo w Colosseum przynajmniej tak było, że yy, były trzy sety Pokemonów. Tutaj chyba też tak samo jest. No ale dobra, w dzisiejszym odcinku wyruszymy do miejsca, które wskazał nam yy, Net. I tym miejscem jest Rock Pokespot. Czyli jakie miejsce, w którym występują czasem rzadkie Pokemony i jest ono pośród niegościnnych skał. Więc lećmy tam. Więc ciśniemy przez pustynię. No i jesteśmy na miejscu i tutaj ktoś jest. Witajcie! Nadszedł czas na błyskawiczny przegląd Pafty. Donosimy wam dzisiaj yy, informacje błyskawicznie. Dzisiaj odwiedzamy Dakinga, który odnalazł miejsca, w których pojawiają się dzikie Pokemony. Tak zwane Pokespoty. Yy, to właśnie dzięki niemu Py, w Pyrit rośnie zainteresowanie dzikimi Pokemonami. Daking, jak odkryłeś Pokespoty? Witajcie, to ja, Daking. Ta, bardzo dobre pytanie. Przez piętnaście długich lat yy, zarywałem noce, aby znaleźć te, ten Pokespot. piętnaście lat? Naprawdę? Tak, mm, ale nie będę zdradzał szczegółów. Dobrze, Betty? Mam na imię Pafty. Dobra, może teraz powiem coś o tym, jak zwabić Pokemona do Pokespotu. A więc, skoro już tu jesteście, to może lepiej będzie, jak któreś z was to zrobi, co? O proszę. Tak, ty dzieciaku. Jesteś super kandydatem. Podejdź się, młody. O proszę bardzo. I zostaliśmy wyznaczeni do demonstracji. Okej, jestem. O, nie tutaj, młody. Przejdź między mnie a Betty, dobra? Mam na imię Pafty. <laughs> Okej. Dobra, kiedy tu już przejdziemy? No dobrze, przyjacielu. Teraz pokażę ci, jak zwabić dzikie Pokemony do Pokespotu. A nie. Przede wszystkim potrzebujesz tego. Poke przekąski Dakinga. Proszę bardzo. I dostaliśmy dziesięć poke przekąsek. Czyli poke snacksów. Hej, fajnie. Czyli już pierwsze prezenty dzisiaj? Dobrze, przyjacielu. Teraz połóż przekąskę na tejże płycie. Śmiało! Czyli tak, musimy tutaj umieścić przekąskę. No i teraz można właśnie tutaj umieścić przekąskę. Możemy umieścić ich yy, więcej niż jedną, ale na razie umieścimy tylko jedną.
Zaraz dowiemy się, to zależy od ilości umieszczonych przekąsek. Ducking wszystko nam wytłumaczy. Bardzo dobrze, kolego. Właśnie tak. Kiedy już zostawisz poke przekąskę, yy, musisz odejść na jakiś czas, inaczej dziki Pokemon nie podejdzie. Im więcej przekąsek tu zostawisz, tym dłużej Pokemon będzie je jadł. A co ty nie powiesz? I będzie łatwiej go złapać. To też jest bardzo ważne. Specjalnie zrobiony przeze mnie Spot Monitor. To naprawdę wspaniałe cudeńko. O Boziu, sam opracowałeś to urządzenie? E, tak, ale nie będę zdradzał szczegółów, dobrze, Betty? Mam na imię Pafti! Czyżby taki był takim kimś, że nie może zapamiętać imienia? No cóż, może po prostu nie zwraca uwagi na jej uwagi. <laughs> Dobra. No właśnie, Ducking, możesz nam powiedzieć, czym jest Spot Monitor? Cieszę się, że padło to pytanie. Mój Spot Monitor to prawdziwe cudeńko. Dzięki niemu możemy się dowiedzieć, co dzieje się na Pokespocie, gdziekolwiek jesteśmy. Wiesz, przyjacielu, masz go w prezencie. Masz go też w prezencie, o. Za to, że niecierpliwie wysłuchałeś. Podepnij go do swojego P D A. To wszystko, co trzeba zrobić. Bardzo cię proszę. No i mamy Spot Monitor. No i teraz ten nowy podzespół zostaje podłączony do naszego P D A i teraz pojawia się nam nowa opcja, jaka jest właśnie Spot Monitor. Na Spot Monitorze będziemy mogli obserwować, co dzieje się na Pokespotach. Fajna sprawa. No i teraz jesteś już gotowy. Od teraz, jeśli pojawi się tutaj dziki Pokemon, a na, albo na którymś z Pokespotów, to Spot Monitor cię o tym powiadomi. Udało mi się odkryć trzy Pokespoty. Jeden z nich jest na zachód stąd. Gdzieś tutaj. Więc mamy namiary na kolejnego Pokespota. Wykorzystaj Pokespoty i łap dzikie Pokemony. Próbuj, młody! Okej, dzięki wielkie, Ducking. Ach, ale ty masz szczęście. Chodzi mi o to, że dostałeś prywatne lekcje od samego Duckinga. Zacząłem ci trochę zazdrościć. O nie! Kamera wciąż nagrywa. Błyskawiczny przegląd Pafti. Naszym dzisiejszym gościem był Ducking. Do zobaczenia. I co, wszystko? Dzisiaj błyskawiczny przegląd będzie miał sporą oglądalność. Dzięki za pomoc. Ta, spoko. Pomogłem, więc pomogliśmy ekipie telewizyjnej nagrać program. Bardzo fajnie, może jeszcze z kamerzystą dzisiaj nie gadaliśmy. Nieźle. Teraz będziesz mógł łapać dzikie Pokemony w Orre. Jak będę miał urlop, to też zabawię się w odkrywce.
No fajnie. A więc tak, skoro mamy już tutaj poke przekąski spod monitora, to możemy powędrować po regionie Orre w poszukiwaniu właśnie dzikich Pokemonów, więc uwiedźmy drugiego Pokespota i może tam umiećmy poke przekąski i spróbujemy może złapać jakiegoś dzikiego Pokemona. Miejmy nadzieję, że będzie nam to dane w dzisiejszym odcinku, jeszcze tylko tak zerknę, jak stoimy z czasem. osiem minutek, okej. No i idzie do nas ktoś. I znów Ducking, proszę bardzo. Kolejne spotkanie. O, to ty! Ty pomogłeś nam przy programie. Wielkie dzięki za kolego. Zaskoczyło mnie, że widzę cię w takim miejscu jak to. Dzikie Pokemony muszą naprawdę cię interesować. No, sam wskazałeś mi to miejsce, jestem trenerem, no to chyba logic. Dobra. To wspaniałe. Widzę, że moja nauka nie idzie na marne. Skoro jesteś zainteresowany dzikimi Pokemonami, to podzielę się z tobą pewną tajemnicą. Zapędziłem się troszkę. Ale przyjacielu, to jest za coś. Pasuje? Eee, zależy co. No ale dobra, zgadzajmy się w ciemno. <laughs> Dzięki, młody. Bo widzisz, jest kilka Pokemonów, które jest bardzo trudno złapać na wszystkich Pokespotach. Trapinch, Surskit i Wooper. Ich łapanie to prawdziwa gehenna. Jeśli złapałbyś któregoś z nich, to z chęcią się wymienię za jakiegoś z moich Pokemonów. Liczę na ciebie, kolego. Teraz muszę już zwijać. A tajemnica? Hello? Ups! Ach, musiałem zapomnieć. Albo na śmierć zapomniałem, o, lepiej brzmi. E, zapomniałem ci powiedzieć o tym tajemniczym miejscu, nie? No właśnie. Jeśli pójdziesz na północny wschód stąd, to znajdziesz e, tam Pokespot ukryty w jaskini. O proszę. To mój ulubiony Pokespot. E, musisz go odwiedzić. Dobra, ale teraz to naprawdę muszę już iść. Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy, kolego. Przymykam do Pirate. Odwiedź mnie, jak e, będziesz miał chwilę. Do zobaczenia! Adios! No i tak. I teraz mamy do dyspozycji kolejnego Pokespota i jeszcze jednego Pokespota. Więc może tutaj zostawimy kolejną Poke przekąskę, bo na dłużej nigdzie dzisiaj nie wsiąkniemy. No i w sumie gdzieś tam kiedyś dostałem informację, że Numel jest yy, gotowy, czy tam jakiś Pokemon, nie wiem czy to Numel czy nie, gotowy do oczyszczenia po prostu w H Q Pokemon. A nie, to był Spinarak. Więc odwiedźmy H Q Pokemon Lab i tam oczyśćmy Pokemona. No i przy okazji jeszcze odwiedziłem później Agate Village, żeby tam zakupić. A, bo dobra, to już może zajmę się w następnym odcinku, bo ja chyba mam jeszcze jakieś Pokebole. Zerknijmy. Skoro mam łapać dzikie Pokemony, muszę mieć Pokebola, mam trzy, mam jeszcze Great Balle, to może troszeczkę poukładam je w moich itemkach, tak po prostu, żeby według y, takiej hierarchii y, nie wiem, lepszości poukładać te pokebole. Więc tak, dobra, teraz trzeba oczyścić jeszcze Surskita, to jest nasz ostatni Shadow Pokemon jak na razie. Nie mamy więcej, ale myślę, że to nadrobimy wkrótce. Tak, Pokemon jest gotowy, żeby oczyścić swe serducho, więc oczyśćmy go. Tak. Także e, Spinarak. Zobaczymy, jakie pozna ruchy. No i oczyściliśmy kolejnego Shadow Pokemona. Tak, Spinarak otworzył serce i teraz będzie poznawał ruchy Dig, który już znamy, oraz Refresh, który też znamy. Ciekawe, co poznał za ruch Shadow, zaraz zobaczymy. Jest to oznaczenie, nie chcemy mu dawać wysłałem do boksu. Fajnie. No i skoro tutaj już jestem, to troszeczkę pobawimy się może układaniem setów, bo mamy troszeczkę chwilę, no odcinek wychodzi dzisiaj dosyć krótki. Zobaczmy, jak wygląda na przykład set pierwszy. No, wygląda dosyć ciekawie. No i w sumie do tego setu pasowałby jakiś Pokemon, ale zaraz jeszcze raz zobaczmy, co my tu mamy. Właśnie, do tego setu dobrze by pasował tak naprawdę yy, nasz Spheal. Jakbyśmy go ustawili tutaj, widzicie, zmaksymalizujemy w ten sposób tempo. Bo tutaj mamy Pokemon wodnolodowy, lodowy jest dobry na latającego, tutaj mamy robak lot, lot, czy robak jest dobry na psychicznego, tu mamy psychoziemia, ziemia jest dobra na elektrycznego, no elektryczny jest dobry na wodnego. Tak musi to iść. No i teraz możemy tutaj sobie do środka też wstawić Shadow Pokemona, no i teraz trzeba coś pokombinować tutaj. No i ja mam tutaj naprawdę bardzo fajny pomysł, bo zrobić możemy coś takiego. Wstawię sobie tutaj w to miejsce Spinaraka. No i jeszcze wstawimy sobie Carvannę. Możemy zrobić tak, będzie szybciej. I znów mam zmaksymalizowane tempo, bo Pokemon wody jest dobry na Pokemona yy, <laughs> no, ognisto-ziemnego. Ognisto-ziemny jest dobry na yy, roślinno, znaczy na robaka trującego, robak trujący jest dobry na roślinnego, roślinny jest dobry na wodnego. I w ten sposób zmaksymalizowaliśmy tempo, trudne słowo, w obu setach. W sumie można by za... zająć się trzecim, ale tutaj nie mam zbytnio Pokemonów, dlatego no, no dobra, trzeciego sobie odpuszczę. Tak, na razie nie będziemy dodawać więcej setów, no bo nie mam czego tutaj wrzucić. Ach, no cóż, w sumie na dzisiaj, na dzisiejszy film nie przygotowałem nic więcej, także to cóż, to było wszystko w dzisiejszym filmie serii Pokemon X D Gale of Darkness. No cóż, w dzisiejszym chyba odcinku raczej nie złapiemy jakichś dzikich Pokemonów. Albo dobra, jeszcze poszwędamy się troszeczkę po tych Pokespotach, no może akurat y, coś znajdziemy, no bo w sumie krótki film jest jeszcze.
Tak, żeby choć do tych piętnastu minut dociągnąć. Co robić, żeby znaleźć jakieś Pokemony na Pokespotach? No nie musimy do nich do końca jeździć. Trzeci Pokespot odwiedzimy w następnym filmie, bo tam będzie się coś działo. Yy... No po prostu musimy czekać na reakcję w spot monitorze. No tu widzimy, przekąska ciągle jest, możemy sobie dorzucić większą ilość przekąsek i tak dalej. No fajnie było powalczyć z jakimiś trenerami tak naprawdę. No może pokażę wam, że da się walczyć z wieloma trenerami jedno... Czy może nie jednocześnie, ale kilka razy. No walkę może po prostu wytnę, bo znamy dobrze gościa. Zawalczymy sobie z Kylem po raz kolejny. Tak, chcę z tobą walczyć. Więc toczymy kolejną walkę z trenerem Kylem. No cóż, ja to może wytnę. To cięcie. No i pokonaliśmy trenera. Także Teddiursa nam urosła jeden poziom. O, i znalazł jakiś przedmiot. A cóż to Great Ball, na pewno się przyda. No ale cóż, jak na razie żadne Pokemony się tutaj nie pojawiły. No to się, że musimy troszeczkę się poszwędać. E, więc szwendajmy się, szwendajmy się. Nie wiem, może odwiedźmy jakieś domki, budynki i coś jeszcze. No cóż, trzeba czekać, aż Pokemony pojawią się na Pokespocie tak naprawdę. No, może korzystając z okazji odwiedzimy Agate Village i tam może odbierzemy jeszcze jagódkę. Oczywiście nie będę tutaj wszystkiego nagrywał, to może też zrobimy takie małe cięcie. Także pogadaliśmy ze starszym panem w Agate Village, dostaliśmy od niego nową jagódkę, jaką jest Aguav Village. Jest to zupełnie nowa jagódka i dosyć rzadka, można by powiedzieć. W Pokemon Ruby, Sapphire, Emerald no naprawdę jest niezwykle rzadka, do ciężka do zdobycia. I Aguav Berry jest taka jagoda, która częściowo leczy H P naszego Pokemona o bliżej nie, nieokreśloną wartość, ale może go oszołomić. Ta jagoda ma naprawdę bardzo kwaśny smak tak naprawdę. No i oszałamia głównie te Pokemony, które nie lubią kwaśnego smaku lub po prostu w nim nie gustują jakoś szczególnie. O. A jakie Pokemony gustują w jakich smakach? No to jest dosyć proste, to można się... To można zobaczyć właśnie w grach Pokemon Ruby, Sapphire czy Emerald. To jest zależne od natury. Akurat do smaku kwaśnego są przychylne, że tak powiem, te Pokemony, które mają naturę na specobronę. Takie lubią kwaśny smak, więc ta jagoda nie powinna ich oszołomić. No dobra, będą tu jakieś Pokemony czy nie? No Spot Monitor najpierw musi nas y, poinformować. No ja tutaj jeżdżę w tej, we, w tej. Ciągle nic, ciągle nic. Więc może zrobimy takie krótkie cięcie do momentu, y, w którym po prostu y, Pokespot mnie poinformuje. W międzyczasie myślę, że troszeczkę potrenuję z tutejszymi trenerami w Dual Square, bo myślę, że to będzie całkiem Dobry pomysł, bo moje Pokemony wcale nie mają aż takich wysokich poziomów. Także może tutaj wstawię Houndour, no i troszeczkę potrenuję. Także kolejne cięcie, trzecie już w dzisiejszym odcinku, no cięć, cięć. Ale trzeba troszeczkę ciąć, także kolejne cięcie, ja tutaj trenuję. Jest! Jest! Znaleźliśmy po długim czasie poszukiwań. Poszukiwań, no może trochę zbyt szeroko to ująłem. Dzikie Pokemony. Spot Monitor zadziałał, taki mamy właśnie alarm. No i na P D A teraz możemy sprawdzić, gdzie pojawił się ten dziki Pokemon. Tak, na skalnym Pokespocie. Więc czym prędzej pośpieszajmy i skalnego spota odwiedzajmy. I proszę bardzo, jest on tutaj. Także lecimy i zobaczmy, jaki Pokemon tam się pojawił. Jeżeli to jest Trapinch poszukiwany przez Kinga, mamy nie stra- strasznego farta, no ale jest to Gligar. Słuchaj, Gligar też jest... Znaczy nie, no Gligar jest dosyć pospolitym Pokemonem tutaj tak naprawdę. Yy, I dosyć trudnym do złapania, powiem wam. Także troszeczkę potrenowałem yy, podczas tych wycinek i Pokemony nieco mi skoczyły, ale ten ma Hyper Cutter i Intimidate na nim nie zadziałał. To jest ciekawa umiejętność. Właśnie ta umiejętność uniemożliwia obniżenie ataku. Dobra, Bite. Miejmy nadzieję, że go sflunczuje. I ops. O kurczę, połowa H P. To będzie trzeba coś wykombinować tak, żeby go nie ubić. No cóż, Poison Fang nie będzie na nim zbyt efektywny, ale może go otruje. A utrutego Pokemona jest prościej złapać. I... Przeciwnik używa Harden. Właśnie mam taką fajną lightową melodyjkę przy łapaniu dzikich Pokemonów. Ta, ta, ta. Tak, i kolejny Poison Fang. No i chyba powoli zaczniemy łapać go. Jest! Zatruty! I ten używa Poison Sting. Mnie też chce otruć. E, tutaj dzikie Pokemony nie mają żadnych ciekawych ruchów, po prostu znają to, co normalnie znać powinny. Dobra, więc teraz przystąpmy do łapania tego dzikiego Pokemona. I mamy tutaj troszeczkę Pokeboli. O kurczę, trzy. Gligar jest dosyć trudny do złapania, szczególnie właśnie Pokebolem, ale miejmy nadzieję, że zatrucie mi pomoże. Przy łapaniu dzikich Pokemonów mam troszeczkę inną animację łapania. No po prostu nie używamy Snatch Machine, tylko po prostu rzucamy Pokebola i a nuż może się złapie. I się złapał! Mamy pierwszego dzikiego Pokemona złapanego w regionie Orre! Nie chcę mu dać ksywki. Jest wysłany do kompa! I właśnie dzikie Pokemony są właśnie super alternatywą, bo możemy ich nałapać i po prostu wykorzystywać je na przykład w Purify Jumper. Tak więc zostawię tutaj kolejną przekąskę, mamy ich jeszcze siedem. Więc chodźmy jeszcze zobaczyć gdzieś <laughs> naszego Gligera. Gdzie możemy się udać w celu zobaczenia go? A może być i komisariat w Pirate. Chyba że nam na kolejnym Pokespocie coś się pojawi.
Yy, no, zostawiając jedną przekąskę, musimy się, prawdę mówiąc, no spieszyć na tego Pokespota tak naprawdę. Bo jeżeli yy, byśmy się nie pospieszyli, no to po prostu dziki Pokemon nam zwieje. Yy, no ale moim zdaniem jest trochę bezsensowne wstawianie większej ilości Pokesnacków. No po prostu dla mnie to jest bez większego sensu. W każdym razie mamy Gligera. Jest to kolejny nowy Pokemon. Jest to Pokemon ziemno-latający, jak widzimy. I ma naturę Gentle. Nie najlepsza dla niego. No cóż, to jest Pokemon dosyć dobry w defie, całkiem przyzwoitym atakiem, z atak, całkiem przyzwoitym atakiem i speedem. Yy, nie ewoluuje, jest to taki tradycyjny Pokemon, przynajmniej w trzeciej generacji nie ewoluuje. No i zna Poison Sting, czyli atak zatrutym żądłem, może otruć, Sand atak obniżający celność i Harden wzmacniający obronę. Czyli nie zna nic ciekawego. Więc ten Pokemon jak najbardziej nadawał się będzie do y, Purify Chamber. No cóż więc, to by było wszystko w dzisiejszym filmie z serii Pokemon X D Gale of Darkness, no chyba że jak wyjdę, następny Wild się pojawi. Nie. No więc to było wszystko w dzisiejszym filmie. Ja żegnam się z wami, to do usłyszenia w kolejnym filmie z serii Pokemon X D Gale of Darkness. A jeszcze zapomniałem właśnie wspomnieć ważnej rzeczy. Nasz Vaporeon... O, mamy itemy Kutedirusy. O, fajnie, fajnie. Ultra Ball, o proszę bardzo. Nasz Vaporeon podczas jeszcze treningu wcześniej yy, poznał ruch, jakim jest Quick Attack. Quick Attack jest to taki dosyć szybki atak, który pozwoli nam uderzyć jako pierwszy. Dobra, więc to było wszystko w dzisiejszym odcinku. E, w opisie na dole znajdziecie link do wersji Uncut bez wycinek. E, takowa też będzie. No ale cóż, w dzisiejszym filmie to wszystko. Ja z wami się żegnam. To do usłyszenia w kolejnym filmie serii Pokemon X D Gale of Darkness i być może nie tylko. To cześć!